Jesteśmy w Serocku na dorocznej konferencji Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej w tytule dwa tysiące dwadzieścia dwa, więc konferencja P S E W dwa tysiące dwadzieścia dwa. Rozmawiamy o efektywności rozwoju energetyki wiatrowej, zarówno tej morskiej, jak i lądowej. Wieści są dobre, dlatego że Stały Komitet Rady Ministrów przyjął projekt ustawy, ale to nie koniec pracy nad tym projektem, bo trzeba uczciwie powiedzieć, że w tej chwili kolejnym etapem jest komisja prawnicza, która pod względem legislacyjnym cały projekt musi przeanalizować, spowodować, że on będzie spójny, jedno z drugiego logicznie wynika, żeby nie było żadnych rozbieżności. No i ostatecznie etap decyzji Rady Ministrów, czyli Rada Ministrów pod przewodnictwem pana premiera przyjmuje każdą ustawę i następnie kieruje ją pod obrady parlamentu. Wierzę w to, że tak wynika przynajmniej z kalendarza, że projekt ustawy w zakresie liberalizacji dziesięć H zostanie przyjęty do końca czerwca i skierowany pod obrady parlamentu. Z pewnością da to jeszcze asumpt do realizacji wielu nowych projektów. Łącznie eksperci szacują, że to jest potencjał od sześciu do dziesięciu gigawatów mocy zainstalowanej, więc jeżeli przyjmiemy, że dzisiaj w Polsce jest około siedem przecinek trzy gigawata mocy zainstalowanej, to są te elektrownie wiatrowe, które widzimy w naszym krajobrazie, w polskim krajobrazie, to co najmniej jeszcze raz tyle jesteśmy w stanie w związku z liberalizacją tej reguły dziesięć H w Polsce wykonać nowych projektów, które będą pracować dla polskiej gospodarki, będą wytwarzać zieloną, czystą, tanią energię. Trzeba powiedzieć szczególnie o tym aspekcie tanią, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bo energia wytwarzana w farmach wiatrowych na lądzie to najtańsza energia w Polsce i w ogóle dzisiaj w Europie.